Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie komisarzu, szanowne koleżanki, szanowni koledzy. Cieszę się, że mogę zaprezentować dziewiętnastą tabelę wyników rynku wewnętrznego przedstawioną w lipcu zeszłego roku. Ten dokument pokazuje, że państwa członkowskie <clears throat> coraz lepiej radzą sobie z wdrażaniem prawa unijnego. Po raz kolejny osiągnięty został cel. Ten cel, który głowy państw i rządów sobie postawiły po to, aby średni deficyt wdrażania dyrektyw nie przekraczał poziomu jeden procent. Ale i tak liczba, liczba dyrektyw, które nie zostały jeszcze wdrożone w jednym lub w kilku państwach członkowskich, czyli fragmentaryzacja rynku, ciągle jeszcze jest za duża. To jest ponad sto dyrektyw rynku wewnętrznego. Ponadto aż dwadzieścia dwie dyrektywy nie zostały wdrożone przez kolejne dwa lata po upłynięciu terminu na transpozycję. Państwa członkowskie muszą zrobić jeszcze więcej, by rynek wewnętrzny stał się źródłem korzyści dla wszystkich Europejczyków. W chwili, kiedy prezentuję Państwu ten właśnie raport, <clears throat> mam już w ręku kolejną tabelę wyników, jubileuszowe, dwudzieste wydanie, które pokazuje kolejny postęp we wdrażaniu ustawodawstwa unijnego. Deficyt transpozycji spada bowiem do zero przecinek siedem procent, czyli znacznie poniżej ustalonego celu. To jest najlepszy wynik w historii. Najwyraźniej, to widać naprawdę wyraźnie, że praca Komisji Europejskiej, której wynikiem jest niniejsza publikacja, mobilizująco wpływa na państwa członkowskie. Tej dobrej, ciężkiej pracy można Komisji serdecznie pogratulować. Kolejną dobrą wiadomością jest to, że fragmentaryzacja rynku spada z sześciu do pięciu procent. Niemniej siedemdziesiąt cztery dyrektywy pozostają niewdrożone w jednym lub w kilku państwach. W kilku państwach Unii Europejskiej, co utrzymuje bariery, bardzo szkodliwe bariery w ramach rynku wewnętrznego dla obywateli i dla przedsiębiorców. Musimy razem pozbywać się tych barier. W tym celu w raporcie Komisji Rynku Wewnętrznego proponuję ściślejszą współpracę pomiędzy wszystkimi współodpowiedzialnymi za wdrażanie ustawodawstwa unijnego oraz tymi, którzy ze wspólnego rynku korzystają. Proponujemy organizowanie corocznego Forum Rynku Wewnętrznego, Single Market Forum SIMFO, które skupiałoby instytucje europejskie, ale także skupiałoby państwa członkowskie, parlamentarzystów krajowych oraz przedstawicieli biznesu, przedstawicieli konsumentów. Takie forum będzie okazją do wymiany doświadczeń i najlepszych praktyk w zakresie wdrażania prawa unijnego oraz przygotowania strategii dla sprostania wyzwaniom, które ciągle jeszcze są przed nami. Aby pozbyć się tych szkodliwych barier, wzywamy Komisję Europejską do stosowania testu rynku wewnętrznego dla wszelkiej nowej unijnej legislacji, po to, aby mieć pewność, że nie wpłynie ona negatywnie na wypracowane przez Unię Europejską cztery swobody. Niezwykle ważne jest także, aby dostarczyć obywatelom jasnej informacji o tym, jak rynek wewnętrzny działa, pamiętając o tym, że dwadzieścia lat temu rynek wewnętrzny został stworzony właśnie dla nich. Aby zaprezentować pełniejszy obraz rozwoju rynku wewnętrznego, Komisja Rynku Wewnętrznego i Ochrony Konsumentów wzywa do równoczesnego publikowania tabeli wyników rynku wewnętrznego, sprawozdania Solvit, opracowań Biura Porad dla Obywateli Citizen Signpost Service i tabeli wyników rynków konsumenckich. Na koniec chcę podziękować wszystkim, którzy pracowali nad tym sprawozdaniem. Prosić Państwa o głosowanie, bo jestem pewna, że to zaprocentuje w przyszłości szybszym, właściwym wdrażaniem unijnej legislacji do porządków prawnych państw członkowskich. Dzięki temu Europejczycy będą napotykać mniej barier w rynku wewnętrznym, a przecież to właśnie jest sprawą zasadniczą do rozwoju naszej europejskiej gospodarki, ale również naszej europejskiej tożsamości. Dziękuję.